Pamiętacie z dawnych czasów może rysunki Znajdź 10 szczegółów. Podobnych wydawałoby się obrazkach, albo niektórym być może wydawałoby się, że całkiem identycznych. Ja chciałbym dzisiaj zacząć od podobnego zadania. Mam tutaj ze sobą odpowiednie rekwizyty. Zamiast 10 szczegółów myślę, że wystarczy znaleźć 3 szczegóły w tych oto bandażach. Proszę, aby lekarze obecni się nie wypowiadali. Tak, wszystkie te odpowiedzi dla internautów powiem głośno. Szerokość, kolor, wielkość, jeden z prawej, drugi z lewej. One oczywiście krążą wokół istoty, a o istocie już za chwilę i myślę, że z pomocą filmu będzie nam łatwiej, bo film, który będzie za chwilę, wzmocni dzisiejszy przekaz. Niesamowite, prawda? Wydaje się, że ten człowiek nie ma stawów. A jednak zapewniam was, że ma i układ kostny również. Ten film jest dobrym wprowadzeniem do dzisiejszego niedługiego zresztą tekstu, pochodzącego z księgi Kaznodziei. Gdyby ktoś nie zauważył, rozpoczęliśmy niechronologiczny przegląd tekstów z tej księgi.
I dzisiaj zatem króciutki fragment z 7 rozdziału. Zacznijmy sobie od dwóch wersów. Powtórzę, Księga Kaznodziei, 7 rozdział, wersy 16 i 17. Tekst będę czytał w tłumaczeniu dosłownym. Nie bądź zbyt sprawiedliwy i nie chciej być zbyt mądry. Dlaczego miałbyś się gubić? Nie bądź zbyt grzeszny, ani nie bądź głupi. Dlaczego miałbyś umrzeć nie w swoim czasie? Jak się czyta te wersy po raz pierwszy, a może nawet kolejny, to wydaje się, że one muszą budzić zdziwienie. No bo jak to nie bądź zbyt sprawiedliwy, nie bądź zbyt mądry? I jeszcze ta konkluzja lub wzmocnienie wydawałoby się tej dziwacznej rady, bo czemu miałbyś się gubić? Przecież do życia w sprawiedliwości, do mądrości jesteśmy powołani. A tu pada nie bądź zbyt mądry, nie bądź zbyt sprawiedliwy, tak jakby w kontrze albo w poprzek do naszego powołania. Czego zatem mamy się trzymać? Mamy być w końcu sprawiedliwi? Czy może nie? Wydaje się, że kluczem do rozwiązania jest słowo przesada. Nie bądź zbyt mądry. Nie bądź zbyt sprawiedliwy. Przesada nie jest niczym dobrym. Ani w dobrym, ani w złym. Jak to mówi mój znajomy skądinąd znany, alkohol, przepraszam, spaliłem, w nadmiarze to nawet alkohol szkodzi. Oba biblijne wersy moglibyśmy próbować zatem streścić: nie przesadzaj po prostu. Ktoś mógłby powiedzieć, no to koniec rozważania. Nie, bo nieprzypadkowo zaczęliśmy dzisiaj od spotkania z człowiekiem gumą. Ta wcześniejsza fraza, nie przesadzaj, ona jest jakaś zgrubna. Zbyt dużo upraszcza. Lepszej interpretacji tekstu biblijnego myślę, że moglibyśmy poszukać właśnie w wątku elastyczności, stąd ten dzisiejszy film na wprowadzenie. Ja w tym miejscu muszę się przyznać, że jako kilkunastoletni chłopak, czy nawet dwudziestolatek, bez problemu robiłem pozycję kwiatu lotosu. Dzisiaj nadal jestem w stanie ją zrobić, choć już nie tak łatwo. Żeby nie rzucać słów na wiatr, przed dzisiejszym rozważaniem sprawdziłem. Dałem radę, choć z pewnym wysiłkiem. To naturalne, że z wiekiem nasze stawy sztywnieją. Tracą na elastyczności, na zakresie skrętu. Ten naturalny proces sztywnienia można jednak, warto przeciwdziałać, ale inna prawda, dosyć oczywista, tak jak z wiekiem przychodzi usztywnienie stawów, tak przychodzi też usztywnienie charakteru, poglądów, przekonań.
też sztywnieją. W tym kontekście warto zacytować pasus, który jest przypisywany Otto von Bismarckowi, który rzekomo powiedział tak. Kto za młodu nie był socjalistą, ten na starość będzie skurczybykiem. W całkiem świeckich kręgach docenia się ewolucję poglądów, docenia się zmianę, otwartość na inne. Trzymanie się sztywno poglądów to nie to samo, co trzymanie się sztywno zasad, wartości. Z kolei deklarowanie tylko wartości bez praktycznych działań to jest tylko hipokryzja. To jest jak wkładanie moralnych zasad na innych. Pan Jezus by powiedział wkładanie brzemion na innych, a nie branie ich na siebie. Co było samą istotą, zarzewiem sporu pomiędzy Panem Jezusem a faryzeuszami? Myślę między innymi, że właśnie to, że Pan Jezus był elastyczny, a faryzeusze w swej większości nie. Wydaje się, że niewielu faryzeuszy, tak jak Nikodem, którego opisuje Ewangelia Jana, potrafiło pozostawić swoje przekonania, poglądy religijne, społeczne i po prostu przyjść do Jezusa i de facto stwierdzić: Bóg jest z tobą i ty jesteś Bogiem. Chrześcijaństwo to nie zestaw poglądów, a coś o wiele ważniejszego. Słuszne poglądy mogą cię zaprowadzić do poczucia moralnej wyższości nad innymi, a nie do Boga. Wróćmy do tekstu. Ktoś mógłby powiedzieć, że on odczytuje te wersy 16 i 17, od których dziś zaczęliśmy, jako radę, żeby trzymać się złotego środka. Trzymać równy dystans, nie skręcać ani za bardzo w prawo, ani w przysłowiowe lewo. Uzasadnieniem mogą być tu dalsze przeczytane słowa. Nie bądź zbyt grzeszny, nie bądź głupi. Czemu nie? Można by powiedzieć, że to też jest jakieś rozwiązanie, trzymanie się tego złotego środka. Ale bardziej mnie jeszcze znów przekonuje ten wątek elastyczności. A dlaczego? To myślę znajdzie wyjaśnienie w kolejnym tekście z Księgi Kaznodziei, w rozdziale 4, wersy 13 do 16. Bo ten tekst kładzie na pewien wątek nacisk. Czwarty rozdział, Księga Kaznodziei, wersy od 13 do 16. Znów w tłumaczeniu dosłownym.
Lepszy ubogi, lecz mądry młodzieniec, niż król stary i głupi, który nie potrafi już skorzystać z rady. Owszem, wyszedł z więzienia, by wstąpić na tron. Owszem, też w swym królestwie urodził się biedny. Widziałem, jak wszyscy ludzie chodzący pod słońcem poparli młodzieńca, który zastąpił króla. Niegdyś nie było końca tłumom na ich usługi. Przyjdzie jednak czas, że i z tego młodzieńca nie będą już się cieszyć. Owszem, to też jest marnością i gonitwą za wiatrem. W tamtym czasie i w tamtej umysłowości stary zajmował wyższą pozycję niż młody, tym bardziej król nad ubogim. A jednak księga stwierdza, że lepszy młody, choć ubogi, nad królem. Bo ten młody jest pouczalny, jest otwarty, elastyczny. Potrafi właśnie dzięki elastyczności dostosować się do zmieniających się okoliczności i wygrać, zająć tron. Księga zawiera jednak ostrzeżenie. Przyjdzie jednak czas, że i z tego młodzieńca nie będą już się cieszyć. Kiedyś i temu młodzieńcowi zabraknie elastyczności i tłumy za nim nie pójdą. Nasz mistrz, Pan Jezus, był otwarty. Ludzie przychodzili do Niego z rozmaitymi zaszłościami, grzechami. A On wychodził do nich. Przekraczał normy kulturowe, społeczne, polityczne, narodowościowe, religijne. No bo zwróćmy uwagę. Ewangelie są dokładnym zapisem, jak Jezus wychodził do obcych kobiet. Tego się wtedy nie robiło. Do kobiet nieczystych, do Samarytan, do celników, czyli zdzierców, do pogan, jakimi byli Grecy, Fenicjanie, ale też wychodził do Rzymian, czyli okupantów, do trędowatych, do wariatów, do prostytutek. Czy żeby przechować myśli, idee mistrza, czyste, nieskażone, zamkniemy się przed tym, co skażone. Zamkniemy się przed światem, przed ludźmi, do których nam daleko. Dziś są ludzie, zresztą nie tylko dziś, którzy deklarują się jako chrześcijanie, a którzy zamykają się na przysłowiowe cztery spusty przed napierającym światem, bo ten świat mi się nie podoba. Na ile ten obraz jest prawdziwy wobec nas? Innymi słowy, jak jesteśmy otwarci? Przebywanie z ludźmi, zwłaszcza z takimi, którzy bardziej różnią się od nas.
Uczy elastyczności. Ściśle rzecz biorąc, ja bym powiedział, wymusza elastyczność, bo inaczej trudno egzystować. Warto więc wychodzić do innych ludzi, spędzać realnie z nimi czas. Bywa, że nie trzeba wychodzić daleko, znam to z autopsji, wystarczy otworzyć drzwi do pokoju dziecka, nastolatka, aby nagle spotkać się oko w oko z radykalnie odmienną świadomością. I codzienna dawka odmiennego człowieka, podobnie jak codzienna dawka gimnastyki, pozwala zachować jaką taką elastyczność. Dziś ludzie zamykają się w bańkach, bo tak to się najczęściej określa, w bańkach podobnych osobowości, podobnych doświadczeń, poglądów. Również my. Ja niżej podpisany jak najbardziej jestem w kilku takich bańkach. Wydatnie w tym pomagają media społecznościowe. To powoduje, że żyjemy, kontaktujemy się z ludźmi, do których nam z różnych względów blisko. A co z innym, prawdziwie innym człowiekiem? Czy jesteśmy na niego otwarci? Czy jesteśmy względem niego elastyczni? Apostołowie też mieli z tym problem. Zwróciła moją uwagę taka rozmowa dwójki z nich z Jezusem, którzy widząc niezbyt fajne zachowanie się innych, powiedzieli: Panie, chcesz? To spuścimy na nich ogień z nieba. A Piotr? Piotr, który był koszernym Żydem, trzymał się od pogan z daleka. I dopiero Duch Święty, objawienie, które było udziałem Piotra w odniesieniu do rzymskiego setnika Korneliusza, to dało zmianę. Więc Duch Święty to jest rozwiązanie. I w ten oto sposób zgrabnie przeszliśmy do końcowej części dzisiejszego rozważania, czyli do zastosowania. Jeśli z dzisiejszego rozważania zapamiętasz frazę nie przesadzaj i będziesz ją stosował w relacjach z Bogiem i z ludźmi, to nie będzie źle. Lepiej będzie, jeśli będziesz chciał dbać o swoją codzienną elastyczność. Będziesz się gimnastykował. Jeśli nie codziennie, to może chociaż w weekend. I w ten sposób ta gimnastyka w trakcie rozciągania będzie ci przypominać, będzie mi przypominać o byciu elastycznym, duchowo. Zaczęliśmy dziś od bandaży.
Nieprzypadkowo wymyślono ich różne rodzaje, elastyczne i właśnie ten nieelastyczny, i to jest to rozwiązanie, czym one się między nimi różniły. Bo stosuje się je w różnych sytuacjach. W jednych właśnie trzeba zapewnienia elastyczności, a w innych już niekoniecznie. Pełno w naszym życiu rozmaitych urządzeń, maszyn, pojazdów, które z jednej strony muszą mieć odpowiednią sztywność, a z drugiej strony mają cały szereg kluczowych, elastycznych podzespołów. Tak łatwo być sztywnym. Zachowajmy sobie tą sztywność na rzadkie okazje. A przy pozostałych bądźmy przede wszystkim elastyczni. Czas na zmiany. A kiedy się zmieniać? Moim skromnym zdaniem początek roku jako moment na zmiany jest przereklamowany. Wakacje to jest czas i miejsce, żeby się uelastycznić. A dzisiejsze rozważanie nieprzypadkowo pada u progu wakacji. Żeby nam tej elastyczności nie zabrakło, żebyśmy mieli jej odpowiedni poziom. Zapraszam do modlitwy.